Cześć siemaneczko, ja jestem Setiz i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z kolejną recenzją. Tym razem jest to kamerka domowa Tapo, czyli moim zdaniem najlepsza kamerka do stu złotych. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Ok, zanim sobie przejdziemy do plusów, minusów, wad, zalet, do opisu, specyfikacji i tak dalej, porozmawiamy sobie ogólnie o tej kamerce. Ogólnie kamerka Tapo C dwieście y, sprawdzi się do każdego pomieszczenia wewnątrz, jest podłączona, zasilana kablem do, zasilaczem do gniazdka. Żeby używać tej kamery potrzebne jest Wi-Fi, więc to też gdzieś tam miejmy na uwadze przy zakupie. Ja tą kamerkę posiadam trzy lata. Jak kamerka za sto złotych to naprawdę mi się wydaje, że trzy lata. Nic nie wskazuje na to, żeby miała się nagle teraz rozwalić. No to jest długi okres czasu działania. Do czego mogłem się tam ewentualnie przyczepić, to czasami do aplikacji, bo miała swoje jakieś tam bolączki i się potrafiła zaciąć. Trzeba było parę razy powyłączać, włączać, wyłączać, włączać. Gdzieś tam po kilku aktualizacjach z czasem już ta aplikacja też się polepszyła, więc tak naprawdę jak za takie pieniądze, no to no, ja nie narzekam. Zaczynając od specyfikacji w sumie e, tej kamerki, no to nagrywa Full H D tysiąc osiemdziesiąt, ma tryb obrotowy trzysta sześćdziesiąt, więc możemy sobie aplikacją, przyciskiem obrócić ją dookoła, góra, dół i tak dalej, więc to też jest super opcja. Kamerka posiada trzy tryby, czyli tryb dzienny, tryb nocny i automatyczny, czyli automatycznie dobiera nam światło pod dany tryb. Gdzieś tam w nocy też sobie radzi, gdzie jest ciemno, więc gdzieś tam ten tryb nocny też jest ok, jak za taką cenę. Kamerkę możemy używać tak naprawdę na dwa sposoby, czyli z kartą pamięci lub bez. Z taką różnicą, że bez karty pamięci możemy jakby pod, mieć podgląd jedynie na żywo, nie mamy gdzieś tam zapisań tych wszystkich zdarzeń i tak dalej, materiałów, a z kartą pamięci, no to wiadomo, że nam to się zapisuje na karcie pamięci. Z tego co pamiętam, to gdzieś tam po jakichś chyba trzydziestu dniach czy iluś się po prostu automatycznie usuwa i się robi miejsce na, na kolejne nagrania. Jeżeli chodzi o nagrywanie, żeby nam się nie robiło gdzieś tam niepotrzebnie bezsensowne po prostu zapełnianie e, tych wideo, no to kamerka działa tak, że po prostu ma czujnik ruchu i gdzieś jak wykryje ruch, to dopiero wtedy rejestruje obraz. Też jest to moim zdaniem super opcja, no bo gdzieś tam nie robi nam się pusty materiał, gdzie nic się nie dzieje i fajnie. Z fajniejszych opcji na pewno mamy powiadomienia. Jeżeli kamerka wykryje ruch, to od razu przesyła nam powiadomienie na telefon, więc jesteśmy tak naprawdę informowani na bieżąco. Dodatkowo w aplikacji mamy dwie, a nawet trzy możliwości gdzieś tam jakiejś komunikacji z telefonu do kamerki, czyli mamy połączenie, dzwonimy sobie do kamerki i możemy rozmawiać. Mamy mikrofon, czyli po prostu gdzieś tam w telefonie sobie przytrzymujemy ikonkę mikrofonu, rozmawiamy do tego, tak jakbyśmy nagrywali głosówkę i to po prostu przez głośnik z kamerki słychać nam w pomieszczeniu, w którym znajduje się kamerka. No i taką trzecią opcją jest alarm, czyli jeżeli kamerka wykryje ruch, to automatycznie włącza z, z głośnika kamerki alarm. Jest to taka syrena, Taki, takie wycie, więc mi się wydaje też w sumie fajna opcja gdzieś po, powiedzmy dla, dla bezpieczeństwa. Z tego co widzę aktualnie na Media Expert jest promocja dziewięćdziesiąt dwa złote, sama kamerka plus jeżeli no, potrzebujemy, to dokupujemy sobie tylko kartę pamięci. No i mamy bardzo tanio podgląd, co się dzieje w naszym domu. Z fajnych rzeczy aplikacja Tapo jeszcze nam pozwala mieć kilkadziesiąt kamerek od Tapo w jednej aplikacji, czyli możemy sobie zrobić, po prostu kupić sobie trzy, gdzieś te trzy kamerki poustawiać gdzieś po domu załóżmy i w jednej aplikacji mamy podgląd na te trzy kamerki, nie musimy gdzieś tam zmieniać, czegoś robić, mamy jedną aplikację, kilka podglądów, co, co też jest dużym ułatwieniem moim zdaniem. Wiadomo, należy pamiętać, że to jest kamerka za sto złotych, czyli gdzieś tam jakiś super, mega, ultra, full H D cztery K jakości nie oczekujmy, ale wydaje mi się, że jak przetestowałem różne kamery, nawet kamery internetowe, po prostu do komputera, no to Tapo C dwieście względem ceny do jakości jest naprawdę super, bo gdzieś w tej cenie nawet nie kupimy dobrej kamerki do komputera, żeby sobie gdzieś tam rozmawiać na Zoomie czy coś. A tutaj mamy wiele opcji, mamy właśnie ten czujnik ruchu, mamy tryb nocny, mamy alarmy, jakieś połączenia, mikrofon, e, możliwość zadzwonienia i tak dalej, więc no i ten obrót trzysta sześćdziesiąt, no gdzieś mi się wydaje, że za taką cenę naprawdę może nie oczekujmy cudów, ale spełnia robotę, tak? Mi się wydaje, że w tej cenie jest naprawdę kozak. Co do montażu, możemy ją zamontować praktycznie wszędzie, gdzie nam się tylko marzy, gdzie nam się tylko podoba, nie potrzebujemy mieć jakiś, nie wiem, super sprzętu. Więc na sam koniec podsumowując, czy warto? Moim zdaniem tak. Naprawdę cena do jakości jest super, ma wiele takich funkcji, które ułatwiają i które są w sumie spoko i gdzieś tam wszystkich na pewno się nie używa, no bo wiadomo, ale wydaje mi się, że jak za taką cenę, no to naprawdę mamy dużo, dużo możliwości. Jakość jest ok, może wiadomo, mogłaby być lepsza, wiadomo, ale to jest dalej kamera za sto złotych, aktualnie po przecenie w Media Expert dziewięćdziesiąt dwa. Jedyne co potrzebujemy, no to tak naprawdę prądu i Wi-Fi. No bo bez Wi-Fi się nie połączymy, trzeba ją skonfigurować, podłączyć do zasilania sieciowego, no i dopiero wtedy działa. Gdyby ta kamerka kosztowała gdzieś tak sto dwieście złotych więcej, no to na pewno ta opinia moja nie byłaby aż taka pozytywna, ale jeżeli za taką cenę, to jeszcze raz wspomnę, cena do jakości jest super i za tą cenę nie kupimy naprawdę nic lepszego. Więc co, w tym materiale to by było wszystko. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, komuś rozwiałem jakieś wątpliwości i ktoś po tej recenzji się zdecyduje lub nie na ową kamerkę. Jeżeli się podobało, łapeczka w górę, napisz jakiś komentarz, no i strzel subika. A my się widzimy już niedługo w kolejnej recenzji. Dziękuję za obejrzenie. Siemaneczko.